Przemyślimy.
Ja tutaj jestem
Finansowania. Jak obywatel uważa, że na przykład poza tym podatkiem czy budżetem państwa nic nie chce partii dać, to jest jego sprawa. Jak chce, to dobrze, żeby reszta współobywateli wiedzieli, kto i ile daje. I to jest jedna sprawa. I druga. Otóż proszę państwa, my tu prowadzimy jakąś dyskusję, która narusza moje, że tak powiem, kanon moich wartości państwowych.
A dlaczego?
Mianowicie tak, no przecież i politycy, i polityka, i parlament, i partie polityczne to są segmenty tego samego dobra wspólnego, który się nazywa Rzeczpospolitą. Oczywiście ja lubię tych różnych miłych teoretyków, którzy opowiadają, że można rządzić państwem bez partii politycznych, bez demokracji. Ja to pamiętam, to już trenowaliśmy i to kilka razy w różnych...
Ale nikt nie mówi w te, dzisiaj w tym programie, że można bez partii politycznych.
Nie. Natomiast jeśli, jeśli demokracja ma funkcjonować dobrze, to trzeba po prostu zdefiniować, z jakich środków i wedle jakiego systemu ma być finansowana.
Tak, może... Znaczy wybór jest dość prosty tak naprawdę, by go już sprowadzić do takiej zupełnie podstawowego, do takiego, do takiej podstawowej e, e, antynomii. Mamy do wyboru trzy możliwości. Pierwszą, aby e, legalnie i jawnie finansował partię biznes. Drugą, ażeby la, legalnie i jawnie partię finansował podatnik. Trzecią, aby nielegalnie i niejawnie partię finansował kto chce. Dzisiaj mamy tę trzecią, pozostają nam te dwie drugie.
I starczy.
Nie chcemy w dzisiejszych warunkach, żeby finansował biznes. Dlatego komisja przeze mnie kierowana proponuje, ażeby wprowadzić prawny zakaz finansowania polityki przez osoby prawne w ogóle, z karami za to, z karami z kodeksu karnego.
Ale takie, takie kary i taki zakaz można obejść.
W związku z tym zostaje tylko podatnik.
Panowie to doskonale wiecie, że, że można
Nie, nie.
Czy
to obejść
Wie pan, każdy
do panów...
dziesiątkami dróg.
przepis prawny, panie Rafale, no przepraszam pana, każdy przepis prawny można odejść.
Każdy przepis prawny można obejść, dlatego...
Czy to znaczy, że pan jest za tym, żeby zlikwidować kodeks karny?
Ale to, ale to pańska partia specjalizuje się w argumencie, że nie ma co zakazywać tego lub owego, bo akurat ten zakaz będzie nieskuteczny w tym wypadku słyszę inaczej.
No niechże pan da spokój, no. Nie, no.
Dwa słowa, jeśli można. Demokracja rzeczywiście działa źle, działa źle w Unii Europejskiej w tym segmencie, jeśli chodzi o korupcję. Bardzo źle działa w Polsce.
Wie pan, moim marzeniem by było, żeby w Polsce działała tak jak w krajach Unii
Stany Zjednoczone nie są idealne.
Jak w Unii Europejskiej.
Europejskiej.
Ja bym nie był takim minimalistą, ale jeśli pan pozwoli.
Marzeniem by było moim to.
Stany Zjednoczone nie są państwem idealnym, są państwem stosunkowo pod tym względem moim zdaniem najlepszym.
Ale w Stanach biznes finansuje politykę na wielką skalę.
Ale wszyscy, tak, ale, ale jest jawność.
A ja nie chcę, żeby w Polsce biznes finansował, bo to tworzy
I potem polityka rządu spłaca
No ale ja nie chcę
zły styk
ten
finansować,
biznesu z polityką.
biznes.
No ale podatnik,
przepraszam, to proszę, nic
Pańskie prawo.
pod, podatnicy może nie chcą finansować partii politycznych.
personalnego, ja nie chcę, ja nie chcę finansować panów, tak, to nie personalnie, nie mówię ten, tylko klasy politycznej.
A może przecież być tak, że biznes jawnie finansuje partie polityczne?
Tylko wie pani, pod warunkiem, że temu biznesowi się potem płaci za to.
Ja przepraszam, bo chciałem coś powiedzieć, co wydaje mi się ważne. Chciałem powiedzieć coś, co wydaje mi się ważne tutaj do, do pana posła odpowiadając, bo pan mówi, że partie są częścią demokracji, że są sam sobie wartością. Otóż w pewnym sensie tak, tylko że partie bardzo łatwo się mogą przemieniać w coś w rodzaju gangów.
Jeżeli wychodzą spod kontroli wyborców, jeżeli się, ładnie mówiąc mądrze, alienują od nich i zaczynają działać po prostu jako stowarzyszenie, to wszyscy wiedzą, że, że partie się degenerują, że wszystko w kraju staje się łupem, czy to kasa chorych, czy co innego.
Dobrze, ale niech pan nie opowiada truizmów, bo to wszyscy wiedzą, że partie mogą się degenerować. Niech pan, panie redaktorze, niech pan powie, niech pan powie rzecz znacznie prostszą. Jeżeli nie podatnik, to kto ma finansować politykę? Biznes?
Źródła korupcji nie są w tym, kto finansuje partie.
Chce pan, żeby biznes finansował? Kto ma finansować biznes? Niech pan odpowie na to pytanie.
Kto chce, w największym skrócie, a nie ci, którzy nie chcą.
Czyli biznes. Czyli biznes.
Czyli kto chce, czyli jawnie
Ale,
Czyli biznes.
biznes, osoby prywatne.
ale, przepraszam, źródła korupcji tkwią gdzie indziej.
Przepraszam, a
Źródła korupcji tkwią w tym na przykład, że mamy proporcjonalne prawo wyborcze. We Włoszech pierwszy krok, który podjęto, żeby zlikwidować nieprawidłowości w funkcjonowaniu partii, to była likwidacja proporcjonalnej ordynacji wyborczej, bo tak jak liberum veto było źrenicą wolności szlacheckiej, tak to proporcjonalne prawo wyborcze jest w tej chwili źrenicą państwa
Mm. Czy
tym, że,
partyjnego.
panowie, musimy
I
przepraszam, ale mo,
kończyć program.
obawiam się, że z takim samym skutkiem dla Polski to będzie.
mogę, ale mogę pana o czymś poinformować, pewnie pan nie wie o tym, a może pan słyszał gdzieś. Otóż w Wielkiej Brytanii po dwustu latach funkcjonowania jednomandatowych większościowych okręgów wyborczych wprowadza się proporcjonalne.
Wprowadzono.
Otóż wie pan, nie ma jednej reguły. Nie ma. Warto, żeby to wiedzieć.
Czy panu ktoś
Są różne.
Jest reguła, że albo wybierają wyborcy, albo wybiera kierownictwo partii, kto będzie w parlamencie.
kiedykolwiek proponował pieniądze za załatwienie konkretnej sprawy w Sejmie?
To jest
Nie, no
Panie pośle,
różnica.
oczywiście.
czy proponowano panu pieniądze za załatwienie konkretnej sprawy kiedykolwiek?
Mnie akurat nie.
Ale zna pan takich ludzi, którym proponowano?
Myślę, że to być może z mojego groźnego oblicza wynika, że mógłbym takiego klienta wyrzucić za drzwi. Ale jest rzeczą zupełnie naturalną, że nawet wtedy, kiedy absolutnie krystalicznie uczciwa partia i wzór biznesmena po obu stronach się spotykają i partia od tego biznesmena bierze pieniądze, to ta transakcja przy nienagannie uczciwej partii i nienagannie uczciwym biznesmenie jest w jakiś sposób podejrzana, bo a nuż w przyszłości ten biznesmen będzie potrzebował politycznego poparcia.
Wie pani, i polityka, jeśli wolno, polityka skończy się biznesem i handlem, a my się nie najęliśmy do uprawiania biznesu.
W każdym razie, proszę państwa, solidarność polityków zauważyliśmy dzisiaj nie tylko w Sejmie, ale w tym programie. Najprawdopodobniej więc będziemy płacili na utrzymanie partii politycznych. Dziękuję bardzo.
Na utrzymanie demokracji.
Pan Krzysztof, Krzysztof Janik, Jan Maria Rokita i pan Rafał Ziemkiewicz byli moimi i państwa gośćmi.
No niechże pani nie kłamie, no.
Dziękuję państwu, dobranoc.